Wielu z Was pyta, gdzie teraz można obejrzeć Salon Dziennikarski, audycję współtworzoną przez portal w polityce kropka p l i Radio Warszawa, wcześniej nadawaną przez lata na antenie Telewizji Polskiej. Tak, to prawda, stamtąd nas przegoniono, ale działamy dalej, bo działaliśmy i wcześniej, przed etapem telewizyjnym. Teraz można Salon Dziennikarski oglądać jak wcześniej, zawsze w sobotę o dziewiątej piętnaście na antenie telewizji w Polsce. Tę stację można, mogą Państwo znaleźć w telewizjach kablowych, warto zapytać. Jest ona dostępna także przez stronę w polityce kropka p l, przez stronę w polsce kropka p l, a wysłuchać audycji można na antenie Radia Warszawa sto sześć i dwa F M na Mazowszu lub na antenach innych stacji, które tę audycję transmitują bądź retransmitują. Jeśli nawet sami nie jesteście sympatykami tej audycji, to proszę przekażcie innym, bo zawsze co sobotę kilkaset tysięcy ludzi się z nami spotykało. Wciąż jest to kilkaset tysięcy ludzi, ale może niektórzy jeszcze o tych przenosinach nie wiedzą. Proszę, poinformujcie ich.